Co zjadłam ostatnio na obiad i nie tylko. Ostrzegam, że dziś będzie długo i kalorycznie. Zaczynam trochę przekornie, bo od deseru, ale za to wyjątkowego deseru, czyli od pączków autorstwa mojej mamy, ale też i córki. Jak widać ilości jak dla wojska. Najważniejsze jest to, że w środku jest nadzienie śliwkowe. Druga propozycja dania to mój basic, czyli kurczak w sosie słodko-kwaśnym z makaronem, czyli typowy obiad na szybko, kiedy nie mam na nic czasu i gdy jem właśnie tego typu dania, to przypominają mi się czasy studenckie. Następnie sok świeżo wyciskany z buraka, pomarańczy, jabłka i imbiru. Jak widać, smakuje każdemu, w szczególności różyczce. I tutaj chyba robiłam sobie typowy detoks, bo wjechała i maseczka oraz wyjątkowy soczek. Następnie to, co tygryski lubią najbardziej, czyli domowy hamburger. To mięso w środku to był po prostu jakiś obłęd. Niby takie proste, ale uwierzcie mi, mm, jesteście najedzeni i szczęśliwi na kilka dobrych godzin. Tak samo jest w przypadku naszej ulubionej tarty z łososiem, brokułem i takim alaserkiem. Jest to danie idealne na każdą porę dnia, na każdą uroczystość, a przede wszystkim niezwykle smaczne. Kolejne danie bardziej tradycyjne, czyli po prostu udko z kurczaka i sałatka, uwaga, z ananasem. Ciekawe połączenie, to akurat taka wariacja po prostu na niedzielny obiad. Tak samo na obiad, a raczej w sumie na kolację, super sprawdziła mi się kasza gryczana z warzywami, a na górę położyłam sobie resztkę kimchi, które mi zostało i to było fenomenalne połączenie. Jeśli lubicie kuchnię azjatycką i naprawdę wyraziste smaki, to to jest coś dla Was. Pozostając w klimacie Azji, mam dla Was sushi, a raczej do pokazania Wam sushi wyjątkowe, bo to nie było sushi, wiecie, takie z lokalu, tylko ze sklepu. I to ze sklepu zazwyczaj jest mega średnie, a to było wyjątkowo dobre. Postaram się odszukać jakoś jego opakowania i wstawić Wam tutaj screen. Naprawdę zrobiło na mnie ogromne wrażenie i mogę śmiało powiedzieć, że z chęcią zjadłabym je jeszcze raz. I na sam koniec imieninowy obiad, czyli parówki w sosie pomidorowym, ale takim wyjątkowym sosie, bo on jest zrobiony na zasmażce, takiej z mąki i cebulki. Naprawdę pycha, do tego pietruszka, no smak dzieciństwa. I na domknięcie tej uroczystości deser mojego autorstwa, który widzicie już chyba tutaj po raz setny, tym razem w wersji a la tiramisu, serek mascarpone, biszkopty i owoce, no w miarę sezonowe, bo gruszka i banan. Czy muszę mówić, że dobre? Chyba nie. Buziaczki i do następnego.